Jak wątroba działa na cały układ rozrodczy i dlaczego ma tak bardzo duże znaczenie przy miesiączkowaniu, przy migrenach miesiączkowych, przy przechodzeniu przez premenopauzę i menopauzę. Co wątroba ma wspólnego z tym, czy można zajść w ciążę, czy nie. To jest moje miejsce do praktyki. Tutaj robię praktykę qigong rano, ale kurs qigong prowadzę z sali. Właśnie 26 maja ruszamy z pięknym kursem Odmładzanie i regeneracja kobiecego ciała. Seria 7-tygodniowa. Na każdej sesji poświęcimy uwagę jednemu organowi wewnętrznemu. To jest piękne ujęcie Zengfu, czyli mojego ulubionego tematu narządów wewnętrznych, najważniejszych narządów wewnętrznych w systemie tradycyjnej medycyny chińskiej. Będziemy praktykować, będę Ciebie uczyć praktyk na wszystkie organy wewnętrzne, ale właśnie z uwzględnieniem tego aspektu kobiecego. Będziemy oczyszczać nerki z toksyn, będziemy oczyszczać wszystkie organy z toksyn, będziemy transformować emocje, które są w organach wewnętrznych, no ale przede wszystkim też dowiesz się, co ten organ wewnętrzny tak właściwie energetycznie znaczy. Na przykład ten malutki pęcherzyk żółciowy, który czasem jest usuwany, ale jego energia tam zawsze jest. Co on znaczy dla Twojego ciała i dla Twojej ekspresji. Jeżeli zaburzona jest energia w tym malutkim pęcherzyku żółciowym, to jest ból migrenowy, to jest ból na całym meridianie pęcherzyka żółciowego, który idzie przez całe ciało. Takie maleństwo, a jego meridian biegnie przez całe ciało i zaburza bardzo wiele rzeczy. Potrafi również spowodować, że cały czas są spięte mięśnie, są skurcze mięśni. Dowiesz się o swoim sercu i to, jak uśmiechać się do swojego serca, po to, aby uśmiechać się też do wszystkich organów wewnętrznych i nauczysz się, jak serce współpracuje z innymi organami wewnętrznymi, jak płuca współpracują z wątrobą i co się dzieje, kiedy zaburzona jest energia wątroby i wątroba atakuje śledzionę. Co się dzieje, kiedy nerki ściągają yin z wątroby. Cała historia tej naszej pięknej rodziny organów wewnętrznych tuż przed Tobą. 26 maja kurs odmładzania i regeneracji kobiecego ciała. Przywróć sobie siłę, przywrócisz sobie siłę. Zaczniesz być bardziej stabilna emocjonalnie, ponieważ znajdziesz swoje centrum i zrozumiesz, że energię pierw kierujesz do siebie i kiedy tu się czujesz stabilnie, możesz wyjść do innych. Zadbasz o to na pewno na tym kursie i nauczysz się robić to każdego dnia. To jest stabilne, pionowe wyrównanie, odzyskasz siłę, radość życia, przy okazji zadbasz o wszystkie organy wewnętrzne. Pa!